Cześć kochani, z tej strony qrkoko. Z racji tego, że jestem troszkę kontuzjowana, nie mogę zrobić dla Was tego tutorialu, który planowałam, więc będzie coś łatwiejszego. Jakiś czas temu jedna z Was zapytała mnie, czy zrobię tutorial na łapacz snów, dokładnie ten, który widzicie tutaj z boku. Gdzieś jeszcze w okolicy mojej głowy pojawi się odnośnik do filmiku o nim. Jednak tak, sprawa jest taka, że nie mogę Wam zrobić tutorialu na dokładnie ten sam, ponieważ to on jest frywolitkowy. I ilość tutaj poszczególnych wiązań jest dopasowana zarówno do obręczy, jak i centralnego elementu, więc zwyczajnie nie będziecie mogły go powtórzyć, jeżeli ja Wam palcem nie pokażę, z którego sklepu co dokładnie kupić, no bo już się nie będzie zgadzać. Ale opracowałam troszkę łatwiejszy tutorial. Jak wiecie, łapacze snów są mega modne i pokażę Wam, jak zrobić podobny, właśnie taki profesjonalnie wyglądający, który będzie schludny, który będziecie mogli sobie powiesić nawet gdzieś w przejściu, bo z każdej strony będzie wyglądać ładnie. Więc jeżeli jesteśmy gotowe i jesteście zaciekawione, to oglądajcie dalej, bo już zaczynamy. Oto kilka elementów, których będziemy potrzebować. Przede wszystkim jakąś obręcz. Ja używam tutaj drutu pamięciowego w rozmiarze naszyjnikowym, ale Wy możecie użyć tego, co macie w domu. Do tego potrzebna jest jakaś serwetka. Ja sobie wydziergałam sama pasujący fragment. Do serwetki będziemy potrzebować nici lub kordonka w pasującym odcieniu. I oprócz tego kilka dodatków. Do łapaczów snów polecam oczywiście wszelkiego rodzaju piórka, ozdoby metalowe, koraliki, guziki. Co tam w domu macie, jest dowolność. Zaczynamy od tego, że nasz drut pamięciowy musimy owinąć wokół kordonkiem. Tutaj nie ma żadnej większej filozofii. Po prostu bierzemy końcóweczkę kordonka i dokładnie owijamy tak, żeby nie było widać tego metalu. Pamiętajcie, że im równiej owiniecie swój okrąg, tym lepszy będzie efekt. Jak widzicie, zostawiłam sobie tutaj kawałek nitki, na którego końcu mam igłę, której za chwilę będę używać. Teraz muszę wziąć swoją serwetkę. Tak jak już wcześniej wspominałam, ja swoją udziergałam, a wy jeżeli macie jakąś kupną, to pamiętajcie, żeby pasowała Wam do rozmiaru okręgu. W tym momencie będę musiała ją naciągnąć, dlatego że wydaje się, że jest trochę za mała. Będę robić to przy użyciu cudownych spineczek, które kupiłam specjalnie po to, żeby Wam się teraz pochwalić. I robię to po prostu tak, że naciągam tak, tutaj jakby nie ma większej filozofii. Łapię końce i pilnuję, żeby z każdej strony było równo. I teraz nie robię nic innego, jak właśnie przyszywam do okręgu moją serwetkę. Właśnie dlatego potrzebowaliśmy ten okrąg najpierw owinąć kordonkiem pasującym kolorem, po to, żeby całość wyglądała nie tylko schludnie, ale i profesjonalnie.
Jak sami widzicie, tak przygotowany środek prezentuje się naprawdę bardzo ładnie i jest dwustronny, więc można go na przykład powiesić w oknie. W tym momencie przychodzi teraz najciekawsza rzecz, czyli ozdobienie tego wszystkiego. Nie będę używać łańcuszków, które już wcześniej przycięłam do różnych długości, zawieszki i koralika oraz piórek. Zacznę od przygotowania centralnej części, która tak naprawdę jest najłatwiejsza. Biorę szpilkę dopasowaną kolorem do pozostałych elementów i tak jak w jednym z moich wcześniejszych filmików, nawlekam ją, na górze wykręcam oczko i później to samo robię z drugiej strony. Kiedy mam już tak przygotowany koralik, jego górną część, a dokładnie oczko, delikatnie rozchylam na boki i przyczepiam do wybranego elementu w mojej centralnej części z serwetką. Kiedy już to zrobię, zaginam oczko z powrotem. To będzie środkowa ozdoba. Teraz do dolnej części koralika przyczepiam łańcuszek. Robię to samo. Otwieram oczko na boki, zahaczam koniec łańcuszka i zamykam oczko z powrotem. Na samym końcu tego łańcuszka będzie wisieć moja zawieszka z liściem. Potrzebuję do tego maleńkiego oczka, które również otwieram. Zaczepiam o to oczko zawieszkę i końcówkę łańcuszka. W ten sposób. Teraz potrzebuję przygotować sobie piórka. Jak widzicie, moje piórka nie mają zakończeń. Przygotowałam sobie kilka wcześniej, ale pokażę Wam teraz, jak to można w łatwy sposób zrobić. Przede wszystkim potrzebuję tego typu końcówki, na którą najczęściej mówi się zaciski, oraz właśnie moich piórek. Do mojej końcówki pasują w sam raz 4 piórka i montuję je bardzo w łatwy sposób. Po prostu wsadzam je do środka i przy użyciu narzędzia zaciskam najpierw jedno skrzydełko, a później drugie, mocno razem zaciskając. I gotowe. Potrzebuję teraz dwóch łańcuszków, które przycięłam do równej długości i do każdego na końcach montuję piórka, używając również ogniwek. Robię to w dokładnie ten sam sposób, czyli otwieram na boki, łapię końcówkę łańcuszka, łapię moje pióra i zaciskam.
Kiedy mam to gotowe, przybliżam sobie moją centralną część i wybieram dwa miejsca symetryczne względem siebie, do których montuję ogniwka, do których doczepiam drugą część łańcuszka z piórkami. Ja przymocuję sobie jeszcze jedne piórka, które zrobię w dokładnie ten sam sposób jak przed chwilą. Dolna część mojego łapacza jest już gotowa. Ja jeszcze w centrum przyszyję sobie pasujące kolorem oczka z jednej i z drugiej strony, ale to, co chcę teraz Wam pokazać, to górna część. Muszę spojrzeć na mój łapacz w ten sposób, żeby zauważyć, naprzeciwko tej części musi znajdować się punkt, w którym zamontuję zapięcie. Ja nie będę tutaj szukać żadnych udziwnień, po prostu wezmę duże ogniwko, które otworzę i dokładnie w miejscu naprzeciwko koralika je zaczepię. Teraz, jeżeli będę chciała, będę mogła tutaj przywiązać wstążkę, domontować kawałek łańcuszka lub zrobić każde dowolne inne zapięcie. I tak naprawdę mi w tym momencie zostało tylko przyszycie dwóch koralików i mój łapacz snów jest gotowy.
Jak sami widzieliście, zrobienie takiego łapacza snów jest naprawdę bardzo proste i wystarczy trochę popuścić wodze fantazji i można zrobić naprawdę niesamowite rzeczy. Jeżeli skorzystaliście z tego tutorialu i chcecie podzielić się ze mną wynikami waszych prac, oznaczcie mnie hashtagiem lub przy użyciu małpki, wtedy będę mogła was znaleźć. Pamiętajcie też, żeby zasubskrybować mój kanał, aby nie przegapić kolejnych filmików oraz odwiedzić mnie na Facebooku lub Instagramie. Tradycyjnie oczywiście zapraszam Was na mojego bloga, gdzie piszę o różnych rzeczach związanych z rękodziełem i zachęcam do zostawiania łapek w górę pod filmikiem. To co, my się widzimy następnym razem, a teraz szydełko w dłoń i niech każdy z Was zrobi swój łapacz snów. Pa, pa!
Łapkę? On ma łapkę w górę.